Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale ze zdrapkami. W dzisiejszym odcinku na zdrapki wydałem 9 zł, a zdrapki są następujące. Klejnoty, Super 7, Złota Rybka i zdrapka po 3 zł Wingo. I mam nadzieję, że któraś z tych zdrapek przyniesie mi dzisiaj szczęście. Także zapraszam Was już do oglądania, do subskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami. Zapraszam do komentowania i zaczynamy od pierwszej zdrapki. Zacznijmy może od złotej rybki. Ja trochę tutaj przybliżę, żeby było lepiej widać. No i tutaj mamy złotą rybkę i znajdź rybkę i wygraj przypisaną do niej kwotę. Także szukamy. Zaczynamy. I mamy pierwsza jest podkowa, później mamy monetę, muszle, kolejna moneta, garniec, koral, kolejny garniec, no i niestety sztabka, także w złotej rybce dzisiaj się nie udało. Przechodzimy do kolejnej zdrapki. Kolejna zdrapka to Super 7. No i tutaj znajdź siódemkę i wygraj przypisaną do niej kwotę. Niebieskie 7 podwaja przypisaną wygraną. Także zaczynamy, a ja przypomnę, że zasady dodania kolejnego filmiku są następujące. Jeżeli przy tym filmiku będzie 200 wyświetleń bądź 20 łapek w górę, to na moim kanale pojawia się kolejny filmik właśnie ze zdrapkami. No i tutaj mamy siódemkę, także mamy wygraną. Także Super 7 dzisiaj dało nam pierwszą wygraną w dzisiejszym odcinku. Oczywiście wygrane zdrapiemy na końcu, także odkładamy ją na bok i przechodzimy do kolejnej zdrapki. Są to klejnoty. Znajdź trzy takie same symbole w jednej grze i wygraj kwotę z pola wygrana. Także zaczynamy. Pierwsza gra. No niestety tutaj się w pierwszej grze nie udało. Druga. Tutaj również się nie udało. Trzecia gra. Tutaj się również nie udało. Było 2 złote do wygrania. Kolejna gra. Tutaj się też nie udało. Choć było bardzo blisko. Przedostatnia runda. Tutaj mamy również niewygrany. Każdy symbol inny. No i ostatnia szansa. No niestety w zdrapce klejnoty tutaj się nic nie udało wygrać. Także przechodzimy do ostatniej zdrapki. A ostatnia zdrapka to zdrapka Wingo.
No i zacznijmy może od bonusu, a w bonusie znajdź oba napisy win i go i wygraj przypisaną kwotę. Także zaczynamy. No niestety tu mamy gwiazdkę i go, także 9 zł tutaj się w bonusie nie udało wygrać. Przechodzimy do pierwszej planszy. No i zaczynamy od pola start. I tutaj mamy N35, N41, W9, N45, O70 i 29, G66, szukamy G60, 56, przepraszam, G56, tutaj mamy, W1 mamy tutaj, O68 mamy tutaj, O62 tu mamy powyżej, G60 mamy tutaj, G58 mamy tutaj, G50 mamy tutaj, I21 mamy tutaj, I25 mamy tutaj, O66 tutaj mamy stop. No i niestety tutaj się nie udało nic wygrać. Przechodzimy do drugiej planszy. No i zaczynamy od pola start i tutaj mamy W5 I 19, G55, N44 I 18, G48, O71, O61, O70, W14, G49, O68 I 24, W11, N45 I 23, W4, N34. No i tutaj mamy niestety napis stop. No i tutaj niestety nie udało nam się nic wygrać, także zdrapka Wingo również jest zdrapką przegraną. No i wracamy do naszej super siódemki i sprawdźmy, ile udało nam się w dzisiejszym odcinku wygrać, a wygraliśmy Proszę bardzo, 4 złote. Także pozytywna zdrapeczka Super 7. Wygraliśmy 4 złote. No niestety wydaliśmy 9 złotych, no ale zawsze to 4 złote jest i mamy właśnie w tyle wygrane 4 złote. Jeszcze kontrolne cyfry są takie same. Przepraszam, literki kontrolne. Także mamy tutaj 4 złote wygrane w zdrapce Super 7. Ja za dzisiaj Wam już bardzo dziękuję. Zapraszam jeszcze raz do komentowania, do lajkowania, do subskrybowania mojego kanału, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmikami. Ja za dzisiaj Wam już dziękuję. Do zobaczenia. Cześć.